Takie mam pytanie do Was. Jak myślicie, czym jest ciekawość? Bo przypuszczam, że dla większości z nas ciekawość kojarzy się z czymś pozytywnym, naturalnym i wręcz mm, potrzebnym i właściwym. Ale jeżeli się tak zastanowimy głębiej i głębiej, co kryje się za tą ciekawością? Na przykład ciekawość, nie wiem, zwiedzania, albo ciekawość poznawania nowych ludzi, albo ciekawość, nie wiem, zmiany czegokolwiek. Jak myślicie, co tam jest? Co jest za tą rzeczą? Czy rzeczywiście jest to pozytywne i, i potrzebne, czy, czy może na przykład kryje się coś innego? Czy będąc dla siebie samym nieodgadniętą zagadką i patrząc w siebie i będąc w sobie, czy musimy patrzeć i szukać na zewnątrz, czy musimy ciągle czuć i być ciekawi? Nie, powiem Wam szczerze, że, że nie wiem, po prostu się zastanawiam. Czy może być w ciekawości jednak coś, co nie jest takie oczywiste, co może być na przykład ukryte? Hmm, na przykład forma ucieczki od czegoś, od siebie samego, od zobaczenia tego, co, co mamy. No powiem Wam szczerze, że też nie wiem, jak myśleć, ale tak, tak do mnie przyszło. Czy zawsze ta ciekawość jest dobra i, i dobra i pozytywna w tej naszej dualności? Hmm. Podzielcie się, może akurat też już myśleliście na ten temat.